Jedna z Was nie odnalazłaby się teraz w tych kolorowych wnętrzach, ale że jest ze mną od bardzo, bardzo dawna. O to chodzi. O ten vibe, o to rozpoznawanie siebie. Te kontrasty mogą w nas powodować: hej, ja tak bym nie chciała. Nie chodzi mi o to, żebyście robiły to samo, tylko żebyście robiły po swojemu. Że zaczyna rozbudzać się w Tobie ta myśl, to ja bym chciała inaczej. Czego ja chcę? Czego ja potrzebuję? Co mnie inspiruje? Jakie wnętrza? W jakiej przestrzeni chciałabym mieszkać? Celebrować życie? W jakiej przestrzeni Ty się odnajdziesz? Nie chodzi o podążanie za kimś, tylko za samą sobą. Jestem też w trakcie przygotowywania kursu <laughs> kolorowa ewolucja, czyli bardziej e niż re. Ewolucja, jak ten kolor może się przejawić u Ciebie. To nie kolor jest celem, to nie dekorowanie jest celem, ale bycie w tym cudownym stanie, kiedy ten kolor staje się już nieunikniony. Jaki kolor dla Ciebie jest nieunikniony? Kolor drewna, biel, może to być czerń, róż, zieleń, kobalt, pomarańcz. Jak to robić technicznie też, co nakładać, jak zmieniać, jak odświeżać te, które już mamy, właśnie wprowadzając kolor. Ta zmiana może się dla Ciebie wydarzyć wcale niewielkim kosztem. To jest już mój piąty kurs, który będę prowadzić, a pierwszy, który tak szczegółowo będzie zajmował się kolorem.